Kolejny dzień, kolejne ćwiczenie dla Was. Dzisiaj wzmacniamy mięśnie naramienne. Do tego ćwiczenia wykorzystamy obciążenie w postaci dwóch butelek 1,5 litrowych z wodą. Nie przedłużając, przejdźmy może do pozycji, a później do wykonania ruchu. Od boku pozycja barki, łopatki ściągnięte w tył i w dół, biodra delikatnie podwinięte, jak najbardziej jest, możemy delikatnie wciągnąć brzuch. Ruch będziemy prowadzić od boku tutaj naszego uda. Ręka idzie w górę. Zwróćcie uwagę, że moja kość ramienna jest ustawiona delikatnie do przodu. Nie w linii z barkiem, tylko minimalnie w przód. Jeżeli odkręcę się do Was przodem, zobaczycie, że mój staw łokciowy jest delikatnie ugięty. I tak właśnie powinna być prowadzona kończyna górna. Od przodu. Barki, biodra. Wdech. Z wydechem podnosimy, utrzymujemy 2 sekundy i powolutku opuszczamy. Jest to ważne. Spokojnie wykonujemy ruch w górę, utrzymujemy i opuszczamy. Unikajcie rozluźnienia i takiego luźnego puszczenia ruchu. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało z obciążeniem. Barki, biodra. Wdech, wydech. Raz, dwa. Wdech powolutku, wydech. 1, 2. Zobaczcie, na samym końcu u dołu staram się nie rozluźnić, tylko od razu w górę. Raz, dwa, dół. Od boku. Barki, biodra. Wdech, wydech. Bardzo częstym błędem w tym ćwiczeniu jest w trakcie unoszenia odchylanie się do tyłu. Starajcie się mocno trzymać pozycję, możecie zacisnąć pośladki. Wdech, wydech. 1, 2, dół. 1, 2, dół. Wykonajcie 3 serie po 15 powtórzeń. Jeżeli nie poczujecie przyjemnego ciepełka lub bardzo dużego zmęczenia w mięśniu naramiennym, to znaczy, że to obciążenie jest dla Was za małe. Powinniśmy rozgrzać bardzo dobrze mięśnie. Spróbujcie tego ćwiczenia. Do zobaczenia.